Cześć, tu Baśka ze Składu Karmy. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak prawidłowo czyścić psu zęby. Sami dbamy o swoje zęby. Chodzicie na pewno do dentysty, zmieniacie szczoteczki, kupujecie najnowsze sprzęty. No ale co z psami? Co z waszymi pupilami? Czy zaglądacie do paszczy swojego psa czy kota? Przybliżymy Wam kilka sposobów, jak zdrowo karmić, jakie są gryzaki dentystyczne, jak dbać po prostu o e, zdrowie jamy ustnej u psa. Jest wiele sposobów dbania o zęby e, waszego pupila. Są miękkie szczoteczki, są nakładki na zęby, specjalne płyny, które możecie dodawać do miski z wodą. No i oczywiście gryzaki dentystyczne, e, które dzielimy na różne kształty, rozmiary. To musimy dopasować do waszego psa. Warto kontrolować stan jamy ustnej, na przykład regularnie przy wizytach u weterynarza, ale fajnym sposobem jest też poproszenie groomera, czyli psiego fryzjera, o sprawdzenie stanu paszczy waszego psiaka. Zaglądnięcie do pyszczka trwa tylko chwilę, a dzięki temu będziecie wiedzieli, w jakim stanie są dziąsła i zęby waszego psa. Mamy różne kształty gryzaków i różne wielkości, dopasowane do waszego psa. Fajnym rozwiązaniem jest na przykład ser himalajski. U nas marka Olo. Są kości, są twarde gryzaki z Fish for Doga, wersja Dental Jerky. One sprawdzą się, żeby połączyć przyjemne z pożytecznym, bo nie każdy pies lubi albo pozwoli zaglądać sobie do pyska. Fajnym rozwiązaniem są przysmaki, które mają już strukturę chropowatą, twardszą, dzięki czemu fajnie ścierają kamień nazębny, taki świeży, powstający na co dzień. Można je podawać praktycznie do każdego posiłku albo codziennie, bo mają niską kaloryczność. Jerky dentale nasze to tylko dwie kalorie tak naprawdę. No i możemy sobie je obejrzeć z bliska. Mają różne kształty i wielkości. Na przykład jerky squaresy to takie fajne kwadraciki. One akurat są większe, większe, są też mniejsze, tiddlersy. Super stosuje się je podczas treningów czy jako nagrodę. Poza tym, że czyszczą zęby, to dodatkowo jest super dźwięk chrupania, który powoduje większe zadowolenie u waszego pupila. Świetnie pachną. Dla psa świetnie pachną, bo to ryba, także naprawdę efekt jest doskonały. Pamiętajcie, przy stosowaniu gryzaków i innych przysmaków warto przeliczyć jeszcze raz dawkę pokarmową, którą stosujecie dla swojego psa, tak żeby odpowiednio utrzymać kaloryczność, jeżeli macie psa z problemami lub z tendencjami do tycia. Tutaj mamy wersję większą Jest wersja dla na przykład większych psów, które mają większe szczęki i dłużej trwa żucie takiej skóry. To jest sto procent skóra z ryby. E, chropowata tekstura powoduje to, że kamień fajnie nam schodzi z ząbków. Takie gryzaki jak serki himalajskie są produkowane z mleka krowiego. Warto zwrócić uwagę, żeby były to krowy z wolnego wybiegu, a co ważne, nasze serki są pakowane w osobne opakowania, dzięki czemu unikniemy zabrudzeń i kurzu, który może gdzieś na nich się osadzać w sklepach zoologicznych. Zwróćcie uwagę, żeby serki były pakowane właśnie hermetycznie. Podsumowanie na koniec. Zwróćcie uwagę, jaką karmą karmicie psa, czy w składzie jest cukier. Są karmy, które niestety wpływają mocno na stan uzębienia u waszego psa. Warto zwrócić uwagę też na to, jakie gryzaki podajecie, czy one mają funkcję też dentystyczną. Jeżeli musicie dawać przysmaki, warto skupić się na tych, które pełnią też dodatkowo tą funkcję czyszczenia zębów. Chcecie wiedzieć więcej? Macie pytania? Zostawcie nam komentarze pod filmikiem. Zapraszam serdecznie na kolejne filmiki z serii Jak zdrowo i mądrze karmić wasze zwierzaki.